Uważamy, że jest to niepotrzebna zmiana, łamiąca wszelkie prawa do manifestowania, do wyrażania opinii przez demonstrujących. Uważamy, że zapisy są niekonstytucyjne, stąd dzisiaj Łukasz Gibała przedstawi nasz wniosek od razu w momencie podpisania przez prezydenta, a liczymy, że tego nie zrobi. Nasz wniosek zostanie złożony. Oddaję głos Łukaszowi.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja prezentowałem Państwu już ten wniosek na konferencji 2 albo 3 tygodnie temu. Nie pamiętam dokładnie. Natomiast ponieważ Senat zaproponował pewne poprawki, wprowadził pewne poprawki, które teraz trafią pod głosowanie Sejmu, więc być może część Państwa interesuje, czy te poprawki zmieniają sytuację na tyle, że ten wniosek się deaktualizuje. Otóż odpowiadam, nie, on się nie deaktualizuje. Poprawki Senatu rzeczywiście idą we właściwym kierunku. Została zmniejszona grzywna dla organizatorów z 7 tysięcy do 5 tysięcy oraz został skrócony czas, który jest wymagany na zgłoszenie o przeprowadzeniu demonstracji z 6 dni na 3 dni robocze. I są te dwa artykuły, które myśmy krytykowali i uważali, że są niekonstytucyjne, więc one zostały złagodzone, ale ciągle jeszcze w naszej opinii są niekonstytucyjne. To znaczy te dwa artykuły należałoby całkiem usunąć i dopiero wtedy zniknęłaby sprzeczność pomiędzy konstytucją a tą nowelizacją. Ponieważ one nie zostały usunięte, a jedynie złagodzone. W związku z tym nasz wniosek jest ciągle aktualny i jak tylko ustawa wróci do Sejmu, zostanie część tych poprawek pewnie przyjęta, część odrzucona, a następnie podpisana przez prezydenta, to po jej wejściu w życie złożymy ten wniosek do Trybunału Konstytucyjnego. Brakuje nam 7 podpisów, ale myślę, że posłowie z innych klubów na pewno opozycyjnych się pod tym wnioskiem podpiszą. Będziemy toczyli takie rozmowy. I jeszcze na zakończenie może w dwóch słowach. Otóż po pierwsze przypominam, że nakładanie kar finansowych na organizatorów za coś, za co oni w 100% nie są w stanie nad czym zapanować i odpowiadać, ponieważ nie wiedzą, kto się dołączy do danej demonstracji, w jaki sposób się będzie zachowywał, jest naszym zdaniem właśnie ograniczeniem ich praw konstytucyjnych, ich esencjalnych praw. W szczególności 5 tysięcy to jest kwota dla wielu Polaków bardzo znacząca. I to jest tak, że tak naprawdę wiele osób może po prostu obawiać się przeprowadzenia legalnej demonstracji, no bo dlatego będzie się bało, że dostanie tę karę 5000 złotych. I w związku z tym uważamy, że to w sposób istotny ogranicza wolności obywatelskie. Z kolei jak chodzi o ten okres, o wydłużenie tego okresu, który wprowadza nowelizacja, okresu na zgłaszanie zamiaru przeprowadzenia demonstracji, no to tutaj również uważamy, że nie ma potem żadnych przesłanek. Policja jest w stanie w ciągu 3 dni, tak to było do tej pory, bo taki był okres do tej pory, w ciągu 3 dni wykonać wszystkie czynności, które są niezbędne do tego, ażeby zabezpieczyć demonstrację pod kątem bezpieczeństwa. A jednocześnie uważamy, że ludzie powinni mieć prawo do tego, żeby demonstrować w sposób spontaniczny, w reakcji na bieżące wydarzenia polityczne. Dzisiejszy świat jest tak skonstruowany, że polityka zmienia się bardzo szybko i jakiekolwiek wydłużenie tego okresu jest niewskazane. My uważamy, że w ogóle należy go skrócić w stosunku do tego prawa, które obowiązuje obecnie, a nie wydłużać.
Tyle może, jak chodzi o kwestie merytoryczne. Jeśli są ze strony Państwa jakieś pytania, to jesteśmy gotowi na nie odpowiedzieć.
Jeszcze chciałbym tylko dodać, że mam nadzieję, że Bronisław Komorowski, widząc opór różnych środowisk, organizacji pozarządowych, wcześniej nie kierował się ich zdaniem, ale mamy nadzieję, że teraz się pokieruje i jednak nie podpisze i odstąpi od tego niestety prawa, które cofa nas do czasów PRL-u. Mamy dziwne wrażenie, że Bronisław Komorowski nie pamięta tamtych złych czasów.
Tych organizacji pozarządowych, które apelowały o odrzucenie w całości tej nowelizacji, było sto kilkadziesiąt, proszę Państwa, więc to jest gigantyczna liczba. Prawie wszystkie liczące się organizacje w Polsce apelowały do najpierw posłów, potem senatorów o to, żeby tę nowelizację odrzucić.